W Bazylei, w Szwajcarii odbyła się niezwykła i inspirująca pierwsza konferencja edukacyjna pod hasłem Wielojęzyczność i język polski. To wydarzenie miało na celu jednoczenie edukatorów, nauczycieli oraz wszystkich, którzy interesują się edukacją polską w Szwajcarii, tworząc jednocześnie platformę informacyjno-integracyjną dla całej szwajcarskiej Polonii.
Mamy tutaj ponad czterdzieści tysięcy Polaków w całej Szwajcarii i jest bardzo dużo wielojęzycznych czy też dwujęzycznych rodzin, które, no, ten polski się przewija przez te rodziny. I każdy jest zainteresowany nauką polskiego, ale też właśnie jak funkcjonuje nauka różnych języków, dwóch czy trzech paralelnie. Stąd właśnie ten pomysł na ten tytuł konferencji. Już zaplanowałyśmy trzy warsztaty i webinaria i chcemy też oczywiście stworzyć platformę dla wszystkich ognisk tutaj, żebyśmy mieli też wymianę, żeby wszyscy się mogli poznać. Chcemy stworzyć kalendarium wszystkich eventów edukacyjnych. Chcemy nawiązać współpracę też z uniwersytetami i chcemy promować właśnie wszystkie projekty, jakby i pomóc też instytucjom w dofinansowaniu tych projektów. Bo jest bardzo dużo inicjatyw, ale nikt też nie wie, jak się ubiegać o dofinansowanie, jak, jak coś stworzyć, więc my jakby stworzyłyśmy taką strukturę i platformę i też chcemy, żeby ludzie, żeby wszystkie placówki były odważne i dzięki nam jakby otworzyły się na współpracę.
Organizatorem tej doniosłej konferencji jest Polsko-Szwajcarski Instytut Kultury i Nauki, który postawił sobie za zadanie stworzenie centrum informacyjnego, prowadzenie szkoleń oraz dzielenie się wiedzą ekspertów. Ich misją jest także nawiązywanie współpracy z placówkami edukacyjnymi na terenie całej Szwajcarii, Polski i świata.
Każda z nas, nauczycielek czy nauczycieli, trafiają z różnych powodów do takiej szkoły, często bo mają dzieci, a często bo ktoś kogoś zaprosił do takiej szkoły. Ja jestem akurat nauczycielem dzieci starszych, a teraz mam kontakt z dziećmi młodszymi. Poza tym nigdy nie uczyłam za granicą, a to jest zupełnie inna nauka. Do nas dzieci przychodzą takie, których rodzice są Polakami, obydwoje, albo Polakami i, in, i w innym języku również Szwajcarami, Niemcami, e, Francuzami i tak dalej, i tak Te dzieci są, nie są na równym poziomie rozwoju języka, a są w tym samym wieku. I dla nas jest to bardzo wartościowe i bardzo potrzebne, abyśmy też dowiedzieli się, jak ważna jest ta dwujęzyczność, czasami trzyjęzyczność. Mam w klasie taką grupę, która już mówi czwartym językiem, więc jeszcze trudniej ma, prawda? Są to dzieciaczki siedmio i półletnie czy ośmioletnie. Natomiast y, my bardzo dużo się tutaj nauczymy. Będziemy mogli zadawać bardzo dużo pytań. Bardzo dużo już słyszeliśmy, bo były wykłady. Y, Ja uważam, że takie kon- konferencje są bardzo potrzebne i liczymy na kolejne.
Instytut aktywnie poszukuje i łączy edukatorów, którzy mogą wzbogacić swoją działalność nowymi i aktualnymi tematami edukacyjno-kulturowymi. Jednym z głównych celów jest również zachęcanie młodego pokolenia Polaków mieszkających w Szwajcarii do zainteresowania się polskim językiem, kulturą i tradycjami.
Nie jest um, związek z pracą um, z, z powodu mojej rodziny w Polsce. Tak, tak. Ja oczywiście ja, ja chcę robić konwersację z rodziną, z mojej, mojej żony, bo jestem żonaty z Polką. Jest już długo, ale myślę, jest, jest tylko bardzo trudne, ale ju, jest już also nie tak intensywnie, ale jest piętnaście lat, myślę, tak już, tak, tak. So. My mamy syn, który ma siedem lat i córkę, która ma prawie dwanaście lat, tak. I obie, obie mówią dobrze, bardzo dobrze po polsku. I to jest powód dla mnie też do um, uczenia się, się um, języka polskiego.
Szwajcaria jest obecnie domem dla około czterdziestu tysięcy Polaków. W tej różnorodnej społeczności znajdują się osoby dobrze wykształcone, zarówno z najnowszej emigracji, jak i ci, którzy przybyli tu trzydzieści, czterdzieści lat temu.
Nie jesteśmy emigracją, która była prześladowana. Jesteśmy raczej emigracją czy związaną z jakością życia, czy związaną z pracą. Część z nas jest ekspatami, tak, więc y, przyjeżdżamy tu czasami tylko na kilka lat, tak, albo przyjeżdżamy na chwilę, potem albo wracamy do Polski, albo je, jesteśmy wysyłani gdzieś dalej w świat.
Zmienił się też system transportu, tak, pomiędzy starą Polonią a, a tą nową. Jesteśmy w stanie dużo szybciej przyjechać do Polski. Nie potrzebujemy paszportu, żeby przyjechać ze Szwajcarii do Polski. Więc ta różnica taka, że w zasadzie w każdej chwili mogę wsiąść w, samo, w samolot i wysiąść po dwóch godzinach w Warszawie, jest też bardzo dużym ułatwieniem, który, które osoby, które przyjeżdżały w latach siedemdziesiątych, osiemdziesiątych nie miały.
Polsko-Szwajcarski Instytut Kultury i Nauki dąży do połączenia tych różnych generacji, przybliżenia im języka, kultury oraz tworzenia małej Polski w sercu Szwajcarii.
Na tym etapie, na którym jesteśmy teraz, jest to łatwe. Dzieci płynnie czytają i piszą we wszystkich językach. Wprowadzałam równolegle, równolegle czytanie, pisanie, liczenie, bo to trzeba pomyśleć o tym, że wielojęzyczność to nie jest tylko komunikacja. Te dzieci myślą w wielu językach i te dzieci czują i śnią w wielu językach. Ale żeby to osiągnąć, trzeba naprawdę cały czas zanurzać dzieci w tych językach. Ja naprawdę e, bardzo spontanicznie dzwoniłam do Hiszpanii i pytałam, czy dzieci mogą na tydzień przyjechać, wziąć udział w jakichkolwiek warsztatach. Dzwoniłam do bibliotek, dzwoniłam do kawiarni, dzwoniłam do przeróżnych instytucji, czy dzieci mogą przyjechać, wziąć udział, żeby one miały kontakt z dziećmi również hiszpańskimi. Tak samo w Polsce. Co roku wakacje spędzamy w Polsce. One jadą na kolonie z polskimi dziećmi, żeby utrzymywać ten żywy język języka polskiego. I tak mi się teraz przypomniało, moja córka zawsze mnie pyta, mamusiu, tyle, tyle tych krajów, tyle tych języków, jak my mamy dzielić tą naszą miłość? Bo tu warto wspomnieć o tożsamości, o tym, jak dziecko się czuje, prawda? Ona zawsze mówi, jak mam dzielić miłość do wielu krajów? I ja zawsze jej mówię, wiesz, nie trzeba jej dzielić, wystarczy, że ją pomnożysz, a jak ją pomnożysz, to wszystko się dobrze ułoży.
To wydarzenie to nie tylko święto języka polskiego, ale także wyraz troski i zaangażowania społeczności polskiej w Szwajcarii w kształtowanie swojej tożsamości i zachowywanie swoich korzeni.
Y, Do szkoły szwajcarskiej, więc jest szwajcarski system i wszystko jest szwajcarskie. Jest zupełnie inny niż na Malcie. Nie. Jak jest się na Malcie, to mi wydaje się, że jest na Malcie ładniej. A jak jest się w, y, w, Szwaj- w Szwajcarii, to wydaje się, że w Szwajcarii jest ładniej. Maltański, angielski, hiszpański, polski, niemiecki i uczę się francuskiego w szkole. Mm, dość łatwo, bo niektóre są bardzo podobne do siebie. Chyba najbardziej lubię polski.
Najłatwiejszy jest dla mnie angielski albo polski. No nie za bardzo. Czasami tylko kiedy się uczę. Czasami mi się mylą. Najbardziej lubię czytać książki po angielsku.
Przez edukację, integrację i współpracę Polsko-Szwajcarski Instytut Kultury i Nauki inspiruje Polonię do dążenia do większego zrozumienia i wzmocnienia swojego dziedzictwa kulturowego.
Organizacje tracą liczbę członków, nie są aż tak aktywne, jak to miało miejsce w przeszłości, ale nadal istnieją i moim takim bardzo pozytywnym doświadczeniem ostatnich jest, lat jest fakt, że w czasie naszej podróży do Brazylii, Argentyny w ubiegłym roku udało nam się nawiązać kontakt z organizacjami mającymi bardzo długie lata swojej działalności, aktywności. I udało nam się poprzez Instytut Rozwoju Języka Polskiego, poprzez operatorów, którzy wzięli udział w naszych konkursach, odnowić centra nauczania języka polskiego albo stworzyć je na nowo. I tak w przypadku Brazylii w ośmiu miastach zorganizowaliśmy centra nauczania języka polskiego. Bardzo często jest tam po siedem osiem grup trzydziestoosobowych. Także nasze oczekiwania przerosły ten sukces, który, z którym się spotykamy i widzimy, że to jest droga, że jest możliwość reaktywowania dawnych polskich organizacji poprzez tworzenie centrów nauki języka polskiego, promowanie polskiego w ten sposób. Myślę, że takim dodatkowym powodem, który w tej chwili zaistniał, jest możliwość otrzymania karty Polaka poprzez ludzi pochodzenia polskiego z Ameryki Północnej i z Ameryki Południowej.
Szanowni Państwo, szacunek, jakim cieszycie się tutaj wśród lokalnych społeczności, sukcesy, jakie odnosicie, są również i dla nas, dyplomatów, źródłem satysfakcji i motywacją do dalszej współpracy z Państwem.
Drodzy widzowie, jeżeli doceniacie naszą pracę, cenicie wartościowe treści i chcecie być na bieżąco z najnowszymi wydarzeniami, zapraszamy do subskrypcji naszego kanału na YouTube. W ten sposób zawsze będziecie na czas informowani o naszych nowych publikacjach i nie przegapicie żadnej ważnej relacji. Jeśli podobał Wam się dzisiejszy program, pokażcie to, klikając łapkę w górę pod tym filmem. Wasze wsparcie motywuje nas do dalszej pracy i pozwala nam docierać do coraz szerszego grona odbiorców. Dziękujemy Wam za każdą subskrypcję, każdy like i udostępnienie. Do zobaczenia w kolejnych filmach.